Panie mecenasie, jak często ma pan opinię biegłego, która jest przeprowadzona w sprawie frankowej?
Coraz częściej. Coraz częściej i może to wynikać z dwóch rzeczy.
Mhm.
Po pierwsze, sędziowie mają naturalną taką tendencję do wyczerpywania wszystkich wniosków dowodowych, które są składane przez strony, żeby uchronić się przed ryzykiem uznania przez sąd drugiej instancji, że sprawa nie została rozpoznana co do istoty. No to zawsze źle wygląda, bo to wtedy w statystykach jest sprawa uchylona do ponownego rozpoznania. Więc na wszelki wypadek dopuśćmy wszystkie wnioski dowodowe, niech potem nie ma żadnych zarzutów apelacyjnych co do...
Mhm. A po co jest ta opinia?
Do czego może być? To może być tylko do sytuacji alternatywnego rozstrzygnięcia niż nieważność. Jeżeli uznajemy, że albo zmierzamy do odfrankowienia umowy, albo do jakiegokolwiek innego rozliczenia niż klasyczna teoria dwóch kondykcji, wtedy ta opinia biegłego może się faktycznie przydać.
Mhm.
Przy klasycznym rozstrzygnięciu nieważność i zwrot wzajemnych świadczeń, ta opinia biegłego jest zbędna, ale na wszelki wypadek i my o nią wnioskujemy jako pełnomocnicy, żeby sąd nam nie zarzucił braku aktywności i sąd ją dopuszcza, żeby nie zarzucić, że nie rozpoznał sprawy.